Nie bawię się. Nie bawię się. Weź.
Jak się nazywasz?
I jest już z nami doktor Karol Nawrocki. Wielkie brawa! Włocławek wita obywatelskiego kandydata. Drodzy Państwo, no udało się Państwu, jest już z nami, jest już na scenie nasz kandydat. Pomachajmy tymi biało-czerwonymi flagami. Wspaniała energia, piękne powitanie. Drodzy Państwo, nie siadajmy, wykorzystajmy tą wspaniałą energię do odśpiewania hymnu państwowego, zatem do hymnu.
Jeszcze.
Nie zginęła, kiedy my żyjemy. Zawsze
Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Wszędzie bitwę, wszędzie wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania poszedł
Za morze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, ponoć nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie.
Drodzy Państwo, nasz piękny, biało-czerwony, patriotyczny Włocławek nie przestaje zaskakiwać zawsze, gdy tu jestem, drodzy Państwo. Wasza obecność tutaj, tak liczna dzisiejszego wieczora, biało-czerwone flagi, które macie w swoich rękach, przekonują mnie jeszcze bardziej, że idziemy do zwycięstwa 18 maja i za to Wam bardzo dziękuję, drodzy Państwo. Dziękuję Włocławek, że tutaj jesteście i tyle w nas energii.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Ja muszę, drodzy Państwo, wychodzić naprzeciw oczekiwaniom Polek i Polaków i zawsze, gdy wieczorem krzyczycie Państwo pierwsza tura, dodając bez bonżura, a jest wieczór.
Drodzy Państwo, ale jest za 5 dziewiętnasta, więc bonżur śpi. Szanowni Państwo, wiecie co tutaj w sercu Polski dobre dla Polski, tak? Bo Włocławek jest w samym sercu Polski. To przecież jedna z duchowych stolic Rzeczpospolitej, drodzy Państwo. Jedna z pierwszych diecezji, tutaj diecezja włocławska, seminarium duchowne. Tak pięknie potraficie żyć duchowo, ale też cieszyć się z kolejnych zwycięstw swojej koszykarskiej drużyny, drodzy Państwo, Anwilu Włocławek. I to przecież wszystko można łączyć i z tego się cieszyć. Drodzy Państwo, Włocławek to też stolica fajansu znana w całej Polsce. Z tego też Włocławek znany jest i w Polsce, i na świecie. Więc mam wielką satysfakcję dzisiaj przemawiać do Państwa o rzeczach zasadniczych dla państwa polskiego i dla naszej wspólnej przyszłości, drodzy Państwo. Ja bywam we Włocławku dość często, to nie jest moja pierwsza wizyta, z tego się bardzo cieszę. Mam też wokół siebie współpracowników z Włocławka, którzy są ambasadorami tego wspaniałego miasta, ludźmi zdolnymi, wierzącymi w Polskę, służącymi Rzeczpospolitej, drodzy Państwo. I z tego także jestem dumny. Chcę przytoczyć dwa momenty, które będą punktem wyjścia do nieco szerszej refleksji. Byłem ostatnio we Włocławku, aby przypomnieć, że stopień wodny w Siarzewie musi powstać, drodzy Państwo. I słyszałem, że nic się nie zmieniło. On musi powstać, żebyście Państwo czuli się bezpiecznie, po pierwsze. Po drugie, musi powstać dlatego, bo mali i średni przedsiębiorcy chcą realizować inwestycje lokalnie. A dzisiaj mali i średni przedsiębiorcy są szczególnie doświadczeni, bo tak jak my wszyscy, w 14 milionach gospodarstw domowych i oni, drodzy Państwo, płacą zbyt wysokie ceny za prąd i za gaz. I takie inwestycje jak w stopień wodny w Siarzewie są niezbędne do tego, żeby funkcjonowali. Ale tego stopnia ma nie być, albo przynajmniej, jak mówiła mi pani dyrektor, nie wiadomo, co się z tym stanie. I zadaję sobie pytanie, drodzy Państwo, gdzie są nasze środki finansowe? Przez tyle lat, gdzie są nasze pieniądze? Nasze, obywateli państwa polskiego. Przez tyle lat udawało się dbać o stan finansów publicznych państwa polskiego. Mimo że była wojna, Rozpoczęła się wojna i atak Sowieckiej Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Był COVID, ceny energii elektrycznej dzięki osłonom nie były takie jak dziś. Ceny gazu nie były takie jak dziś. Ceny artykułów spożywczych w czasie, gdy już zdążyliśmy przyzwyczaić się do tej wojennej, trudnej sytuacji, są coraz wyższe, a inwestycje lokalne leżą. Nie ma. Każdy samorządowiec, który jest na tej sali, a spotkałem w 150 miastach i powiatach samorządowców, mówią, nie ma inwestycji lokalnych, nie ma w co inwestować, drodzy, jest w co inwestować, ale nie ma jak inwestować. I ta plaga finansów publicznych dociera też do Włocławka, drodzy Państwo, i stopnia wodnego w Siarzewie nie ma i chciałoby się powiedzieć, że nie będzie, ale ja Państwu gwarantuję, że jak zostanę prezydentem Rzeczpospolitej, to wszystkie programy wrócą, bo ja zagonię ten leniwy rząd do roboty, a jak nie, to doprowadzę do jego zmiany, bo Polacy... Bo od tego jest prezydent Rzeczpospolitej, żeby pilnować tych, którzy składają obietnice wyborcze z tego, czy je realizują, aby zaganiać za sprawą Rady Gabinetowej swojego autorytetu i autorytetu Polaków do tego, żeby rząd pracował, a nie ścigał wymyślonych wrogów w telewizji obywatelskiego kandydata, drodzy Państwo. Włocławek podobnie jak ja nie boi się Donalda Tuska, a jak ktoś słyszał coś innego, to do laryngologa, drodzy Państwo. Drodzy Państwo, nadchodzące wybory rzeczywiście będą referendum. Referendum nad rządem Donalda Tuska, który doprowadza do tego, w czym wszyscy uczestniczymy. To referendum uda się wygrać tylko wtedy, gdy prezydentem Polski dzięki wam zostanie Karol Nawrocki i to się musi stać.
Powiedziałem, że prezydent jest od tego, aby rozliczać polityków, większość parlamentarną i premiera ze złożonych obietnic. Przez 8 lat, drodzy Państwo, rządów Zjednoczonej Prawicy i za sprawą prezydenta Polski, pana Andrzeja Dudy, udało się na nowo przyzwyczaić Polaków do tego, że można wierzyć w postulaty, z którymi politycy idą do rządzenia. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, jak w 2015 roku kandydat na urząd prezydenta, pan Andrzej Duda, mówił, że będzie 500+. Mówił, że obniży wiek emerytalny. Był śmiech. Przecież prezydent nie jest od tego, żeby obniżać wiek emerytalny i żeby wprowadzać programy socjalne. I co? I jest już 800+, a nie 500+, drodzy Państwo. Wiek emerytalny jest obniżony i żeby była jasność. Ja nigdy nie podpiszę podwyższenia wieku emerytalnego kobietom i mężczyznom, szanowni Państwo. Bądźcie spokojni. I ten rząd też trzeba rozliczyć z obietnic, bo była obietnica podwyższenia kwoty wolnej od podatku z 30 tysięcy do 60 tysięcy. W 2024 roku każda polska rodzina straciła 7200 zł, jak Państwo wiedzą. I wszyscy powinniśmy wysłać premierowi Tuskowi nasz rachunek, bo to są nasze pieniądze zgodnie z jego obietnicami, a ich nie spełnia. Tak być nie może. Drodzy Państwo, to za sprawą tej przyjemności, drodzy Państwo, mam chrypę, że mogę przemawiać do Polaków i dobrze mi z nią i się cieszę, że ją mam. Dzięki. Drodzy Państwo, ale byłem też we Włocławku, żeby oddać hołd błogosławionemu księdzu Jerzemu Popiełuszce. I o tym też chcę dwa słowa, drodzy Państwo, powiedzieć, nie wchodząc zbyt głęboko. Ale ksiądz Jerzy, jak wiecie, często powoływał się na słowa kardynała Stefana Wyszyńskiego i świętego papieża Polaka Jana Pawła II. I podczas jednej z homilii w czasie stanu wojennego powiedział rzecz, która jest dzisiaj zobowiązująca dla nas wszystkich. Szczególnie we Włocławku, drodzy Państwo. Powiedział, że największym niedostatkiem każdego kapłana, ja chcę Państwa przekonać, że największym niedostatkiem też wszystkich nas, wszystkich Polaków, Jest strach. Strach, który kurczy serce i ściska gardło. A każde cofnięcie się przed nieprawdą i przed kłamstwem sprawia, że to kłamstwo i ta nieprawda i ci, którzy służą złej sprawie, się rozuchwalają. A my jesteśmy tu od tego, drodzy Państwo, żeby prawdę mówić, żeby prawdy się domagać, także o dzisiejszym rządzie i o Donaldzie Tusku, i aby przywrócić wielką Polskę. Wszyscy potrzebujemy odwagi. Państwo nie dali się oszukać, skoro tu jesteście. Ale wielu jest takich, którzy dało się mistrzom kłamstwa i propagandy oszukać. I ich wszystkich musimy, drodzy Państwo, przekonać. Oni płacą tyle samo za ceny prądu, tyle samo za gaz. Oni płacą, drodzy Państwo, tyle samo za artykuły spożywcze. Nie płacą 5,19 za benzynę. Nie płacą. Nawet, że wybrali tego premiera, co miał im to dać. Nie płacą tego, drodzy Państwo. Oni zaraz po 1 marca, jak mówią, uwaga, to nie jest przejęzyczenie, jak mówią nam niemieccy politycy, bo polski rząd się nie określił, oni zaraz mogą spotkać na ulicach polskich miast tych samych nielegalnych imigrantów, których spotkamy my. Zostali oszukani, bo nie wierzę, że chcą Polski z drożyzną, Polski z nielegalnymi imigrantami, Polski bez aspiracji i bez ambicji. I musimy ich przekonać i powiedzieć im, że zostali oszukani, a strach nie może zabrać nam ani głosu, ani skurczyć naszego serca. I wtedy wygramy. Muszę odnieść się do kwestii bezpieczeństwa i bardzo chcę, drodzy Państwo. Jedną z tych kwestii jest oczywiście to, o czym wspomniałem, pakt migracyjny podpisany przez premiera Donalda Tuska. Jako przyszły prezydent gwarantuję Państwu, na każdym spotkaniu to gwarantuję, że będę prowadził do jednostronnego wypowiedzenia paktu migracyjnego. Drodzy Państwo, nie wpuszczę i nie zamierzam płacić za rozwiązywanie niemieckich problemów.
Ale kwestia bezpieczeństwa to też nasze wojsko. Drodzy Państwo, wczoraj bezpieczeństwo i w ostatnich dniach bezpieczeństwo odmieniane jest przez wszystkie przypadki. Ja, drodzy Państwo, w grudniu zeszłego roku stworzyłem Konstytucję Bezpieczeństwa Rzeczpospolitej, próbując wyłączyć dyskusję o bezpieczeństwie ze sporu partyjnego i ze sporu politycznego. Bezpieczeństwo należy się od strony państwa wszystkim Polakom, że zatroszczę się o los polskiego rolnika i nie pozwolę na to, żeby Zielony Ład niszczył nasze gospodarstwa rolne, leśnictwo. Chrońmy środowisko, tak, ale odrzućmy ekoterror, bo tego nie wytrzymamy jako wspólnota narodowa. Nie dajmy sobie zabrać polskiego węgla, dopóki nie dojdziemy do atomu, drodzy Państwo. Powinniśmy fedrować, wydobywać i rozwijać naszą Rzeczpospolitą. Chodźcie, drodzy Państwo, ze mną do Polski bezpiecznej. Polski bezpiecznej żywnościowo, bezpiecznej energetycznie, Polski bezpiecznej militarnie i wojskowo. Chodźcie ze mną do Polski normalnej. My wszyscy chcemy, żeby Polska była Polską. Niech żyje Polska!
Niech żyje Polska!
Idźmy do zwycięstwa!
Nie bawię się. Cześć.
Jak się nazywasz?